Podobno zabawa jest ulubionym sposobem nauki ludzkiego mózgu, dlatego mamy dla Ciebie coś i do zabawy, i do nauki. Spójrz, to unikatowa wersja kultowej gry Monopoly, specjalna edycja Monopoly Żabka. Nie kupisz jej w żadnym sklepie, ale możesz zdobyć w naszej zabawie i zaprosić do niej także znajomych. Monopoly Żabka to główna nagroda w konkursie naszego portalu Studium Przedsiębiorczości. Dołączając do nas, zdobywasz przydatną wiedzę i masz szansę wygrać właśnie tę unikatową grę. Aby wskoczyć do naszego konkursu, wystarczą cztery proste kroki. Pierwszy. Wejdź na stronę w w w kropka studium przedsiębiorczości kropka p l. Drugi. Ukończ dowolne trzy kursy dostępne na platformie. Trzeci. Opublikuj w mediach społecznościowych post zachęcający do skorzystania ze Studium Przedsiębiorczości z hashtagiem Studium Przedsiębiorczości. Czwarty. Wyślij nam link do swojej publikacji i certyfikaty ukończonych kursów na Rozegraj to dobrze, a być może właśnie do Ciebie trafi ta gra. A przede wszystkim zdobędziesz cenną wiedzę z zakresu przedsiębiorczości i rozwiniesz swoje umiejętności biznesowe. To co? Jesteś gotów stanąć na starcie? Przygoda z przedsiębiorczością i nasza unikatowa gra czekają na Twój ruch. Wejdź na w w w kropka studium przedsiębiorczości kropka p l i do dzieła! Szczegóły konkursu i regulamin znajdziesz także na stronie w w w kropka studium przedsiębiorczości kropka p l. Powodzenia!